Dzisiaj nagrywamy, jak wbijam na Greyu, bo nie, dzisiaj odblokowałem 100 pucharków na solo. Czekajcie, cięcie. Dobra, już jestem. To lecimy. Dobra, lecimy, już jestem. Mam na nim piątą rangę, bo ja zbieram na hiperdoładowanie i po to nie ulepszam postaci. Bo mam Dynamike'a na 11 mocy i do niego hiperdoładowanie będę kupował. Ja mam taki bambików, a mam mało pucharków, więc na nim. Dobrze mi idzie jak na początkowego gracza. O nie. I napiszcie w komentarzu, ile macie pucharków w Brawlu. Albo ID. O, wtedy sam sobie zobaczę. Napiszcie też, czy macie Greya. Bo jestem ciekawy. Bardzo. Ale nie robił. Chyba nie rozwalę tej nity. Dostała. Gdzie ona jest? Tu? Nie. Stała. Dobra, zabijemy ją. Dobra. Dobra, zacznę nagrywać, jak już za jedną wygraną będę mógł mieć 100 pucharków. Dobra.
Bo jest dwóch kubów, żeby nie myśleli.
A teraz na Greyu będziemy. Kuba mi pomoże. Teraz. O, leci.
Dobra.
Dobra. No to jak teraz wygramy, to to mamy, a Kuba nic nie robił w tych rundach. Takim bambikiem był. Ja go kierowałem, prawda, Kuba?
Zobaczycie na miniaturce było.
Jak ja go, chłopie, tam kierowałem. No to lecimy.
Na pewno.
Jak coś, to my mamy bambików, bo Kuba ma na
Ja pier...
kruku ten 200 pucharków, a ja mam na...
15 rangę. Nie, bo mam 350.
Aha. A ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem. I się dowiedziałem.
Dobra, wali ich.
Ty Mandy. Patrz, jak uciec kiełowi. Sima. Sioik. No, chodź na blisko. Chodź na blisko. Dawaj, dawaj. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź tu, dawaj. Niestety nie, bo
Niestety, ale giniesz.
w tej rundzie ja się akurat bawię.
Minionek. Taką nadzieję.
<laughs> Dziwne, że
I want tap. I want tap. She want tap.
tacy słabi gracze dobrze tak grają.
A!
Bo jak na takich bambików, to dobrze grają.
Nie, oni są botami. Akurat. Ten Spike tym bardziej. Nie! Nie!
Ej, mamy to?
Dostał takiego kopa w dupę.
Nie! To jeszcze kolejna runda, lecimy.
Ile jeszcze? Ile jeszcze?
Ej, bum!
Dobra.
Dobra, no to lecimy z kolejną rundą. Bo tamtą niestety przegraliśmy. Bo Kuba skacze jak ma 0 HP.
No bo ja tego Spike'a bym porobił, tylko on kaktusa odpalił.
Spikę, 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 klap, klap, cia, cia, cia.
Ale piosenka.
Piosenka.
Tu żeś teraz zaśpiewał.
Najlepsza piosenka na świecie. Jak coś, to nam odkleja już, bo w miarę długo to robimy.
No, no.
<laughs>
Nie, no wcale.
No troszeczkę tylko, no troszeczkę, no wcale, no troszeczkę.
Nie no. O, dwa kruki, let's go.
Dwa crow.
Siemano.
Crow.
Dwa kroły.
S. Bum.
Ale OP gadżet użyła, nie? Akurat taki proplayerowy. Ten gadżet.
Ej.
Proplaya. My name is Proplayer.
Konsola play.
Player.
Konsola playa.
Konsola playa. Tam jest drugi dead?
Mhm. Tam już jest darmowy kill.
Aha, dobra, drugi. Chyba, że się... Ten Frank chyba jego. Dobra, super.
Dobra. No to patrzcie. 100 lajków już jest, 105 nawet. No to papa. Kuba, powiedz papa. No nie powie. Pa.